Hejka kochani, z tej strony Jasper, jest oczywiście ze mną dzisiaj charazinsky. W dzisiejszym filmie rozpoznamy sobie tańce z TikToka po emoji. Tak jak w poprzednich filmach rozpoznawaliśmy TikTokerów po emoji, tym razem rozpoznamy sobie te trendy, które wszyscy sobie cały czas tańczą, wiecie, blue. <laughs> Także myślę, że wiecie, o co chodzi, a my już przejdźmy do filmu. W tym filmie pomaga nam ponownie Kami Kamyczek, bo w ostatnim filmie bardzo nam pomogła i w sumie tym razem też, mam nadzieję. Także dobra, zobaczmy, jakie przygotowała dla nas wyzwania emoji. O, dobra, mamy.
Mamy pięć emotek aż.
Taka.
Tak, tak.
Tak.
Ja już wiem, ja już wiem. Chyba. Tak, ja już wiem.
I dobra, ja już chyba też wiem. Jak to się nazywało?
A ja wiem.
Ej, ja już wiem, dobra, w takim razie. Trzy, dwa, jeden. Say so!
Say so.
I czy to jest Say So? Zobaczymy. Jest! Zgadliśmy, także mamy punkcik, oboje.
Może tego nawet nie umiem tańczyć, <laughs> ale wiem, co to jest.
Didn't even notice your punches got to wrong. Dobra, mamy kolejny, mamy kolejny. O Boże, ja już to wiem. Ej, mam nadzieję, że to będzie trochę za łatwe, ale mam nadzieję, że dla was to będzie małe wyzwanie.
Ja też wiem.
Kochani, piszcie w komentarzach, jeżeli jeszcze nie oglądajcie całego filmu. Piszcie w komentarzach, jakie to może być rozwiązanie. Może dla was to też będzie małe wyzwanie. Moja mama właśnie przyszła.
Cześć!
No dobra, mamy tutaj zegar, czyli... Ja w sumie wiem, co to jest za trend, ale oboje nie wiem, jaka jest tego nazwa. Mm, mam już jakiś pomysł? Bo wiem, że w sumie nie mam, nie wiem nic.
Nie wiem, dobra, może strzelimy, że...
Go crazy.
Tak, to jest ten taniec. Też mi się tak wydaje. Nie wiem, strzelamy, że take your time.
Ja, ja o tym nie pomyślałem. <laughs> Ale okej, w takim razie strzelamy Take Your Time i zobaczmy, co z tego wyjdzie. E, zobaczmy, jaka jest odpowiedź. Number one baby.
No dobra, to było trochę potem, to number one baby.
Nie no, nie mamy punktu, musimy zgadnąć dokładnie nazwę, bo jednak te nazwy są ważne.
Serio?
No tak, no. A przecież każdy byśmy zgadli, bo <laughs> mimo wszystko każdy znamy. Dobra, mamy kolejny zestaw. Co to może być? Nie mam żadnego pomysłu. Nie, bo widzisz, to są inne emoji tych kółek, więc to mo- może jest takie coś. Nie wiem, nie mam żadnego pomysłu.
To na końcu to jest wybuch? Co to jest?
Hmm. Ten wybuch mi się kojarzy z tym sercem. No, takie coś, ale...
Nie mam zielonego pojęcia, nie wiem.
Ja też nie mam zielonego pojęcia. No dobra, to zobaczmy, jaka jest odpowiedź. Niestety tutaj vibe.
<laughs> No, nie wiem, co to jest.
Dobra, nie wiemy nadal, co to jest, mimo, mimo że widzimy nazwę, to nadal nie wiemy. Sprawdźmy na TikToku, co to jest. Wiemy, że to vibes, ale co to dalej jest?
A! Ej, w sumie?
Okej, dobra.
Ej, w sumie rzeczywiście. Okej. Okej, macie rację, macie rację, tego nie wiedzieliśmy, przepraszamy. Następne pytanie, następne wyzwanie. Nieważne. <laughs> Dobra, teraz mamy pieniądze, dół, ręka znowu i to. I to. Hmm. Było coś z pieniędzmi?
Właśnie nie, chyba. Money, money, money.
Tych trendów nie jest aż tak dużo, więc to też nie jest aż trudno zgadnąć jak tiktokerów. Ale nadal. To takie coś chyba musi być. Jak się to nazywało? No coś takiego. To było coś takiego. Pewnie gdzieś tam był ten ruch. <laughs> Nie mam pojęcia, my jesteśmy jednak... Jednak nie jesteśmy tiktokerami, nie wiem, czy możemy się nazywać tiktokerami, jeżeli nie znamy żadnych trendów.
Nie.
Ej, Kami Kamyczek nam tutaj tak trudne wyzwanie zrobiła. No nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Mam nadzieję, że wy wiecie, napiszcie w komentarzu, jeżeli wiecie, a zobaczmy, jaka jest prawdziwa odpowiedź. Jest to... Just Like Doja Cat. A, poczekaj, to zobaczmy to na TikToku, bo nie kojarzę tego, tej nazwy. Just like, just like that. Mówiłem, że to jest ten. To mi się kojarzyło z tym, ale nie wiedziałem dokładnie, jak to się nazywa, czegokolwiek nie wiedziałem, ale... Ale mam ćwierć punkta, prawda?
Nie. <laughs>
No dobra. W takim razie znowu nie mamy punkta. Mam nadzieję, że wy dobrze odpowiedzieliście. Jeżeli tak, to napiszcie nam w komentarzu. A my zobaczmy kolejne. <laughs> Co to jest?
Twarz, oczy. I look at you. No, no, no.
Number one, babe.
Właśnie nie, chyba.
Nie, to już było.
Mhm.
Hmm.
Cześć, mam twarz, mam oczy i no, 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 nie, do, nie dotykaj, nie dotykaj, nie wolno dotykać twarzy i nosa.
Jednego palca. Ej, czemu to jest takie trudne? Jakaś podpowiedź, ja potrzebuję podpowiedzi.
Ej, to jest naprawdę, patrz, to jest witanie się. Witam cię, to jest moja twarz, to są moje oczy, nie dotykaj, to ja idę, pa.
Co? <laughs> Jednak jesteś głupi. Nie, nie mam pojęcia, no. Czemu to jest takie trudne? Z TikTokerami było łatwiej.
No, dużo łatwiej.
Oni byli łatwiejsi. Jednak te tańce to są chore. Dobra, nie mamy, nie mamy pojęcia, także sprawdźmy, jaka to jest odpowiedź prawidłowa.
Co to jest?
Co to jest? Nie wiem, czy powinniśmy nagrywać ten film. Myślę, że jest masa innych osób, które lepiej by to nagrały.
Tak.
Ale zobaczmy, co to jest. Okej, mamy i co to jest?
Co?
A, chyba I wanna see you A, to nie znam.
Ale kojarzę to, w sensie dla ciebie, ale nie umiem tego trendu, także mieliśmy, mieliśmy szansę tego nie wiedzieć.
Ale Kasper, my umiemy My umiemy trzy trendy, to jak mamy to umieć?
Cztery. No dobra, kolejne wyzwanie. Zobaczmy, co tutaj kolejnego przygotowała nam Kami Kamyczek.
Mm, mm.
To jest zły palec pokazany.
I know I fuck, I'm just a loser.
To jest... Tak, I'm just a loser, shouldn't be with ya, 'cause I'm a quitter. Dobra.
E, super lonely, super lonely.
Czyli... Czyli to... Ej, czemu powiedziałeś? <laughs> Ale w takim razie oboje mamy punkt. Napiszcie nam, kochani, jak wam poszło, ale teraz przejdźmy do kolejnego wyzwania.
No czekaj, nie wiemy, czy to jest dobre w ogóle.
A, w sumie rzeczywiście, ale nie no, te paznokcie tak dużo dały. Super lonely, tak.
Yeah!
<laughs> Czyli mamy oczywiście punkt. Okej, kolejne wyzwanie. Co, o co chodzi z tym spacerem?
<gasps> Wiem, co to jest, tylko nie...
O co chodzi z tym palcem?
Zaraz chyba zobaczysz. Czekaj, ja ci to zatańczę, dobra?
No, dawaj.
Tut, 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 tut. Nie, czekaj.
Like I should to, to.
Tut, tut. Tak. To jest to. I tak sobie chodzisz tym palcem.
A, rozumiem, okej.
Tut, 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 tut.
Ale jak to się nazywa, to nie mam pojęcia zielonego.
Ja strzelam, że to się nazywa Blessed.
A rzeczywiście, feeling blessed. To ma sens.
No nie wiem.
Okej, to zobaczmy. Ja też strzelam feeling blessed, bo Piotrek nie...
Ej! <laughs> Co?
Sunday best.
No.
Ej, to może tam nawet nie ma blessed, tylko jest best.
Mm.
A my oczywiście nie rozumiemy piosenki. Sprawdźmy sobie w TikToku, czy to na pewno ten trend Sunday best. Dobra.
Tak.
Ha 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 ha. Przepraszam was bardzo za to ha ha ha. Już nigdy w życiu nie zaśpiewam piosenek z TikToka. Ale to chyba jest blessed na końcu.
Chyba tak. No tak, bo składasz tak ręce, więc musi być Blessed.
Okej, no to przejdźmy do kolejnego wyzwania. Mam nadzieję, że jeszcze coś jest, bo w sumie... O, jest jeszcze jedno, dobra. Z jedzeniem coś?
Dobra, strzelam.
Ej, no czemu ty od razu wiesz, czemu ja jestem głupszy?
To je... No bo jest taki jeden trend, który się zaczyna na I eat you up.
A.
<laughs>
Whenever you tell me I'm pretty, that's when a hunger really hits me. Your little heart goes pitter pat.
Cannibal? Can cannibal?
Cannibal.
Cannibal. Nie.
I zobaczmy, co to jest. Cannibal. Tak, jest!
Yes!
Także mamy oczywiście punkt.
Ej, kto wygrał?
W sumie chyba oboje, bo odpowiadaliśmy na to samo cały czas. Albo czegoś nie wiedzieliśmy, albo coś wiedzieliśmy. <laughs> Także akurat tutaj rywalizacji nie było, ale mam nadzieję, że wy się dobrze z nami bawi...
Jeszcze...
Jeszcze jeden! O Boże! Okej, to nie, jeszcze nie, jeszcze mamy jeden. Ugh. <laughs> Co chodzi z tym?
Nie wiem. To w ogóle nie ma tańca, to są dwa ruchy. No, może trzy.
I są dwa człowieki.
Był jakiś taniec, gdzie się...
Ale to już było chyba.
Get down, get down. Ale to było na początku. Więc to nie jest to na pewno. Dobra, sprawdźmy, jaka jest odpowiedź. Mam nadzieję, że wy wiecie. No, w sumie.
Eee, Makarena.
Obsessed.
Obsessed? Why you so obsessed with
Obsessed with me, boy, I wanna know. Jeszcze jeden, Boże, strasznie dużo tego, ale super, bo ten film będzie dłuższy. Więcej kasy z reklam. Down.
Down, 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 down. Ej,
Ej, to jest dziwne.
nie, to jest za trudne.
Albo może nawet nie są trudne, tylko po prostu trudno jest to wyrazić w pięciu emotkach.
Może. A my w ogóle może nie znamy tych tajemnic. Nie uczyliśmy się tego i dlatego.
No to też. W takim razie sprawdźmy, jaka jest odpowiedź. Don't start. A rzeczywiście. Ale muszę to zobaczyć.
Dobra, jednak nie jesteśmy Charli D'Amelio, nie znamy wszystkich trendów.
Hurt me with the word goodbye.
Ej, ty to znasz.
Znam to, ale jakoś tak totalnie nie przyszło do głowy.
Jest.
No I to już był, kochani, ostatni trend. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie tego filmu do końca. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się ten filmik spodobał. Zasubskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć, pa!
Cześć!